Proszę Państwa, pomysł gminy Ińsko to nie dotyczy tylko Drawska, ale także Kalisza Pomorskiego. Rząd Prawa i Sprawiedliwości rozwiązał problem Ostrowic, który był nierozwiązany przez wiele lat przez kolejne rządy. Nikt nie potrafił tego zrealizować. My podjęliśmy ten temat i wbrew często różnym osobom, które mówiły, że to rozwiązanie rządowe nie będzie do końca dobre, dziś rozmawialiśmy z panem burmistrzem, że mieszkańcy Ostrowic, mieszkańcy Drawska są z tego rozwiązania zadowoleni. Przypomnę, Skarb Państwa przejął na siebie długi, zobowiązania Ostrowic, jednocześnie analizując wszystkie te rozwiązania, część z nich ma swój finał w sądzie, a z drugiej strony gminy Złocieniec i Drawsko wzięły na siebie odpowiedzialność za zagospodarowanie terenu Ostrowic. I szanowni Państwo, czymś nieodpowiedzialnym, bo trzeba na to patrzeć z punktu widzenia strategii całego powiatu i z punktu widzenia strategii województwa i strategii także zmiany granic innych gmin w Polsce, bo takich wniosków jest wiele. Myślę, że dziś przede wszystkim gmina Drawsko powinna we współpracy rządu i samorządu być wspierana w różnego rodzaju rozwiązaniach, właśnie ze względu na to, że podjęła się przejęcia na partnerskich warunkach gminy Ostrowice. I ja, nie rozstrzygając dzisiaj o tym, chciałbym zaprosić wszystkich, czyli Kalisz Pomorski, Ińsko i Drawsko, do rozmowy o tym, jak ten teren, który jest terenem, powiedzmy sobie, spornym, można w niego wspólnie inwestować i wspólnie realizować tam inwestycje, bo najłatwiej jest złożyć wniosek o przejęcie, o zmianę granic i przejęcie pewnego terytorium, ale życie pokazuje, że rozwiązania takie, które prowadzą do konsensusu, do rozwiązania, które prowadzą do tego, żeby się porozumieć, są najlepsze. I ja do tego dzisiaj namawiam wszystkich, a wszystkie strony tego sporu, jednocześnie przekazując Państwu to stanowisko rządu, które było 2 lata temu w tej sprawie, to znaczy w przypadku gminy Drawsko rząd we współpracy z samorządem dokonał tematu, który był przez lata niezrealizowany, czyli podziału Ostrowic między Złocieniec i Drawsko, i my za tą współpracę i jesteśmy wdzięczni i dlatego także staramy się na każdym kroku wspierać samorząd drawski, jeżeli jest taka możliwość, bo myślę, że ta współpraca odbije się przede wszystkim na korzyściach dla mieszkańców.